W zeszłym tygodniu na rynku złotego było dość nerwowo. Polska waluta notowała rekordy słabości, chociaż nie takie, jakie były jeszcze w marcu tego roku, ale oczywiście złoty był słaby. Niemniej pod koniec tygodnia sytuacja zaczęła się odwracać. Dzisiaj w poniedziałek złoty jest mocniejszy. Widać, że część inwestorów zaczyna spekulować, czy Rada Polityki Pieniężnej, która zbiera się w najbliższą środę 5 października, nie powinna aby dać jakiegoś mocniejszego przekazu. Przypomnę, że inflacja szacunkowa, którą poznaliśmy za wrzesień w miniony piątek, przekroczyła 17% i jest to negatywne zaskoczenie dla ekonomistów, pokazujące też to, że w Polsce tak zwany policy mix zupełnie nie działa. Przypomnę, że polityka fiskalna jest taka proinflacyjna, polityka monetarna no w teorii jest antyinflacyjna, ale skala posunięć Rady być może jest za mała. W związku z tym pojawiają się głosy, że podwyżka stóp w najbliższą środę powinna być większa niż 25 punktów bazowych, może 50, może nawet nieco więcej. I też Rada nie powinna jednoznacznie dawać sygnału, że cykl podwyżek się kończy. Być może takim wytrychem byłoby zdanie, że dalsze podwyżki zależą od rozwoju sytuacji, czyli zostawić sobie możliwość tego, żeby te podwyżki były dalej, gdyby ta inflacja u nas w Polsce rosła. No i oczywiście, gdyby były takie czynniki globalne, które by sprawiały, że złoty może dalej tracić. A przypomnę, że zarówno Fed, jak i Europejski Bank Centralny są ostatnio dosyć mocno jastrzębie, więc tym bardziej zakończenie cyklu podwyżek u nas w Polsce w tym momencie być może nie jest pomysłem dobrym. No ale pytanie, czy Rada spełni oczekiwania inwestorów, czy też nie spełni. Jeżeli nie spełni, no to po środzie możemy zobaczyć znów na rynku jakąś nerwowość. A jeżeli chodzi o rynki globalne, to oczywiście poza danymi makro, które w tym tygodniu będą ważne, czyli indeksy ISM w USA, rynek pracy w USA w piątek, to uwagę rynków przyciągnie, uwaga, sektor bankowy w Europie. A to z tego powodu, że mamy coraz więcej spekulacji, że czeka nas upadek jednego z banków. Tutaj rynek coraz częściej wskazuje na Credit Suisse. No i oczywiście pytanie, jak ten cały proces będzie przebiegał. Jeżeli to będzie dosyć sprawnie i szybko, no to myślę, że tutaj wiele problemów jakoś na rynku za bardzo nie będzie. Ale zobaczymy.